Szczęśliwego nowego roku! Witam Cię w noworocznym odcinku Versum Tips. Jak minęły Ci święta i Sylwester? Mam nadzieję, że przyniosły Ci wiele przyjemnych wspomnień i zasłużony odpoczynek. Przed nami kolejny rok rozwoju i sukcesów, więc nie pozostaje nic innego, jak zakasać rękawy i wziąć się do pracy. A od czego zacząć? Najlepiej od zasubskrybowania naszego kanału, żeby upewnić się, że nigdy nie przegapisz naszych cennych porad na temat prowadzenia i promocji salonu. Na dobry początek roku przygotowałem dla Ciebie specjalny prezent, który ułatwi Ci sprawne rozwijanie salonu i realizowanie wszystkich celów, które zaplanujesz sobie na najbliższe miesiące. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co to takiego, koniecznie zostań ze mną do końca. W dzisiejszym odcinku chciałem Ci przedstawić 3 sposoby na to, jak sprawić, że w 2020 roku Twój salon będzie funkcjonował jeszcze lepiej niż dotychczas. Podpowiem Ci, jak udoskonalić organizację pracy, jak skutecznie rozwijać biznes dzięki nowoczesnym rozwiązaniom i jak zachęcić klientów jeszcze wyższym poziomem obsługi. No to co, zaczynamy? Nowy rok to idealny czas na poprawę organizacji salonu i podniesienie komfortu pracy swojego zespołu. Jak to zrobić? Najlepiej za pomocą elektronicznego terminarza. Dzięki niemu szybko i wygodnie rozplanujesz grafik i zaoszczędzisz mnóstwo czasu poświęconego dotąd na planowanie. Bo zamiast robić to za każdym razem od nowa, raz stworzony harmonogram łatwo skopiujesz na kolejne tygodnie czy miesiące, ewentualnie tylko go modyfikując. Ważną cechą elektronicznego kalendarza, który swoją drogą znajdziesz w Versum, jest także zdalny dostęp. Dzięki niemu każdy Twój pracownik będzie mógł podejrzeć swoją pracę kiedykolwiek tego potrzebuje, nawet będąc poza salonem, i sprawdzić, jakie obowiązki na niego czekają w późniejszych godzinach czy dniach. A jeśli wprowadzisz do harmonogramu jakieś zmiany, natychmiast pojawią się w systemie, dzięki czemu wszyscy dowiedzą się o nich na czas. Warto pamiętać, że obsługa klienta nie ogranicza się do czynności wykonanych podczas wizyt. Zaliczamy do niej także wszystkie inne formy kontaktu z klientem, jak chociażby proces umawiania wizyt. Co ciekawe, to jeden z tych elementów funkcjonowania salonu, który dość mocno wpływa na ocenę jakości Twojej obsługi, ale którym tak naprawdę wcale nie musisz zajmować się samodzielnie. Choć wydawałoby się, że zapewne doskonałej obsługi wymaga bezpośredniego kontaktu, w przypadku rezerwacji wizyt sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Wyznacznikiem wyższego poziomu jest właśnie taki proces, w którym nie uczestniczy żaden pracownik salonu. Mowa tu oczywiście o rezerwacji online, która umożliwia klientom samodzielne rezerwacje wizyt w Twoim salonie i to 24 godziny na dobę, bez żadnych ograniczeń, takich jak godziny otwarcia. Działania marketingowe pomagają Ci poszerzać grono stałych klientów i dbać o relacje z nimi. Niestety w natłoku obowiązków menadżera salonu beauty często brakuje czasu, by odpowiednio zająć się takimi sprawami.
Na szczęście na ratunek przychodzą nowoczesne technologie. Dla przykładu w Versum znajdziesz tak zwany marketing automatyczny. Wyjątkową funkcję, która sama zadba o to, by klienci pamiętali o Twoim salonie i regularnie do niego wracali. Narzędzie wykorzysta naturalną okazję do kontaktu i w określonym czasie wyśle do wybranych osób odpowiednią wiadomość, zachętę do ponownej wizyty, przypomnienie o konieczności powtórzenia cyklicznego zabiegu, czy po prostu życzenia urodzinowe. Mam nadzieję, że moje dzisiejsze porady zainspirują Cię do tego, by w 2020 roku odmienić swój salon na lepsze. A skoro zbliżamy się już do końca odcinka, to oczywiście pora na obiecany prezent. Aby ułatwić Ci tegoroczne działania marketingowe, przygotowałem dla Ciebie tak zwany Social Media Planner. Co to takiego? To specjalny zestaw składający się z planu publikacji oraz gotowych postów na wszystkie pory roku do wykorzystania w Twoich kanałach social media, który pomoże Ci przyciągnąć uwagę potencjalnych klientów i skutecznie zwiększać ilość wizyt w Twoim kalendarzu. I to już wszystko na dziś. Jeśli film Ci się podobał, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz po sobie like lub komentarz i udostępnisz materiał wśród swoich znajomych z branży. Ja tymczasem jeszcze raz serdecznie zapraszam Cię do śledzenia tegorocznych odcinków Versum Tips i życzę powodzenia w realizacji wszystkich celów, jakie postawisz przed swoim salonem na 2020 rok. Do zobaczenia wkrótce.